Miejski Dom Kultury w Świebodzicach był organizatorem znakomitej wystawy. trzydziestego pierwszego marca w Galerii Kominkowej zaprezentowała swój nowy projekt Parantela znaczy rodzina. Artystka, malarka, fotografik emanująca energią, wyróżniająca się stylem. Teresa Aniuk-Gulak. Artystka jest absolwentką Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Wrocławskiego, studiów podyplomowych Wyższej Szkoły Bankowości we Wrocławiu oraz Międzynarodowego Forum Fotografii Kwadrat. Jest członkiem Polskiego Związku Artystów i Plastyków. Ma w swoim bogatym dorobku wystawy indywidualne i zbiorowe, projekty i realizacje. Z pasją oddaje się malowaniu obrazów, które trudno jest jednoznacznie określić jednym konkretnym stylem. Świebodzicka artystka doceniona została między innymi na prestiżowym festiwalu w Nowym Jorku. Zebranych serdecznie przywitała pani Aneta Sterna, zastępca dyrektora Miejskiego Domu Kultury.
Nie ukrywam, że jest to osoba bardzo bliska memu sercu, ponieważ osiem lat temu udało nam się wspólnie stworzyć wystawę dokładnie też w Domu Kultury, więc tym bardziej się cieszę, że wróciła do nas e, z nowym powiewem, z dojrzałością, myślę. E, I znowu mamy tę okazję i szansę ją tutaj gościć i podziwiać jej sztukę.
Piękne kwiaty wręczył artystce burmistrz naszego miasta Paweł Ozga.
Znamy się naprawdę wiele lat i cieszę się niezmiernie, że Terenia pokazuje to, co potrafi, to, co kocha. Dziękuję, że, że pozwoliłaś nam oglądać to, co, to, co zrobiłaś. I tu, moi drodzy Państwo, myślę, że możemy się w tej chwili oddać oglądaniu i dzisiejszą wystawę, jak pozwolisz, otworzę, dam Ci te kwiaty i dziękuję Ci za to, że jesteś.
Artystka, prezentując w Miejskim Domu Kultury w Świebodzicach swój nowy projekt Parantela, znaczy rodzina, pochyliła się nad wartością rodziny w tym trudnym czasie. Jak powiedziała o swojej wystawie, jest ona efektem mojej analizy i obserwacji ludzi chodzących po ulicy w zwykły, niewyróżniający się niczym szczególny dzień, kiedy za wschodnią granicą naszego kraju toczy się wojna. Fotografie nabrały nowego wyrazu. Dziś rodziny z Ukrainy tracą swoich bliskich, mamy z dziećmi uciekają z nadzieją na lepsze jutro, zostawiając na froncie swoich mężczyzn. To właśnie dziś, w sytuacji kryzysu humanitarnego, rodzina jest najważniejsza, a zarazem najbardziej rozerwana. Natomiast polskie rodziny odpowiadają wielkim sercem i otwartymi drzwiami swoich domów. Panie burmistrzu, jakie są pana wrażenia z wystawy?
Pani redaktor, drodzy mieszkańcy, myślę, że takich ludzi warto pokazywać, takie wystawy należy pokazywać. Proszę zwrócić uwagę, że jest to wystawa, która została tak naprawdę zrobiona w ostatniej chwili. Tu nasza artystka powiedziała, że zupełnie inną koncepcję miała wystawy, wystawy wiosennej, wystawy pokazującej wejście w nowy rok, słonecznej, radosnej, ale tak jak mówimy, my piszemy swój scenariusz, życie pisze swój scenariusz. Mamy wojnę i tu w trakcie pani Teresa w momencie zmieniła całą, cały wystrój artystyczny wystawy i przygotowała wystawę, która pokazuje właśnie nam to, co się dzieje w tej chwili, czyli pokazuje nam dramaty ludzkie w nawiązaniu do wojny na Ukrainie. Ale to jest właśnie artysta, który potrafi w danej chwili pokazać to, co się w życiu dzieje. Ja z tej strony jestem zadowolony, za co bardzo dziękuję. Dziękuję i młodzieży, i mieszkańcom, którzy przybyli, bo warto to zobaczyć.
Podziwiam panią malarkę, bo o tyle serca włożyła w te obrazy, a ja jestem, mam troszeczkę krwi połowy ukraińskiej i szczególnie na mnie robi to niesamowite wrażenie. Chce mi się płakać.
To jest temat bardzo aktualny i jesteśmy bardzo y, wdzięczne, że w ogóle mogłyśmy tu być.
Szereguję tą wystawę w takiej fotografii konceptualnej, gdzie koncepcja autorska jest czymś szalenie istotnym, natomiast często nie podporządkowuje się ona ogólnym zasadom fotografii, kompozycji i tak dalej. W związku z powyższym ja bardziej wynoszę z tego klimat, z tej wystawy, aniżeli zrozumienie dla samych fotografii.
Dla mnie ta wystawa jak gdyby pokazuje to, że fotografia jest zbieraniem świata.
Na, na czasie i ładne te obrazy.
Była tutaj przed chwilą moja uczennica, która przyjechała z Ukrainy i pani doktor, która przyjechała z Ukrainy, powiedziała, że jest wzruszona, bo wszystko to, co na tych obrazach widać, ona czuje w sercu.
Wystawa jest bardzo refleksyjna, ponieważ przekazuje bardzo trudny temat, jakim jest temat wojny, temat, w którym na chwilę obecną żyjemy, ale warto się nad tym pochylić. Bardzo ciekawa interpretacja świata przedstawiona przez artystkę, panią Teresę, za co bardzo serdecznie dziękuję. Możemy zobaczyć świat oczami właśnie artysty, świat, który ona widzi, która przedstawia nam swoimi dziełami.